To pierwsze czytanie mówi, że Pan chce odbudować Jerozolimę, ale będzie to tak wspaniała renowacja, że wszystkie narody, a nawet wszystkie zwierzęta zamieszkają w niej. Tak, że murów nie trzeba, czyli granic tej wspaniałości, tej radości stawić i tej chwale nie trzeba żadnych granic stawiać. To jest taki obraz rajski, bo ludzie i zwierzęta razem, jak w raju. A granicą jedyną będzie granica ognista chwały Pańskiej. Ona już nie będzie bronić wejścia do raju, ale ona będzie zabezpieczać nas w tymże raju. Tak więc możemy się radować tą obietnicą, ale Ewangelia Łukasza wnosi dziwny, niespodziewany dysonans. Tam to było Zachariasz drugi rozdział, a tutaj Łukasz 9 rozdział. Nagle z durowego robi się tonacja molowa, bo oto Chrystus, którego podziwiają za wszystkie Jego czyny, cuda, mówi, że będzie wydany, czyli zdradzony, wydany, czyli aresztowany, wydany, czyli na kaźń prowadzony i wreszcie wydany, czyli ziemi pogrzebowej przekazany. I apostołowie, zapewne również my, nie byli w stanie tego zrozumieć od zaraz, ani nawet nie byli w stanie tego dociec, czy też zapytać. Co oznacza to męczeństwo Chrystusa w kontekście życia chrześcijańskiego, które chcielibyśmy, aby wyglądało tak jak to czytanie z Zachariasza, pełne radości, chwały, wspólnoty, szczęścia, Harmonii. Z jednej więc strony mamy tę Jerozolimę bez granic, gdzie Pan sam jest granicą i gdzie pozwala się radować, cieszyć pełnym sukcesem. A z drugiej strony mamy śmierć Pana i to w etapach Jego męczeństwa. Jest to jak gdyby Bóg daje nam dzisiaj jak gdyby taki awers i rewers tej samej monety Ducha Świętego. Otóż Duch Święty, który jest ową chwałą z Zachariasza drugiego rozdziału, wypełniającą Jerozolimę, odbudowującą nasze, Twoje życie, moje życie, życie naszych rodzin, naszych wspólnot, parafii, Kościoła, społeczeństwa. Ten Duch Święty, który chce nam dać radość i będzie ją dawać. Jednocześnie zaprasza nas do męki Pana. Męki, która początkowo musi być niezrozumiała jak dla apostołów i wzbudzać nie tylko respekt, ale i prawdziwą bojaźń, strach. A jednak to ten sam Duch Święty. Wydaje mi się, chciałbym mówić w ogóle o życiu chrześcijańskim. Wydaje mi się, że te dwa czytania pokazują nam, szczególnie Ewangelia, konieczność radykalizmu. I okazuje się, że ekwiwalentem, rewersem życia w chwale jest męczeństwo na ziemi. Bazyli Wielki, ponieważ jestem birytualistą, też posługuję w kościele greckim, trochę znam Bazylego. Bazyli Wielki mówił, że monaszestwo, czyli życie zakonne, byłoby niepotrzebne, gdyby mocne chrześcijańskie życie w rodzinach. Albowiem wtedy rodziny byłyby opactwami i nie potrzeba byłoby uciekać od rodzin w opactwa. Również życie Jezusa pokazuje ten radykalizm również przede wszystkim, a mianowicie w tym, że Jezus, prowadząc życie świeckie, prowadzi jakby życie z jednej strony mnisze, a potem w rewersie życie męczeńskie. Jako świecki jest bezżenny, jest czysty, jest posłuszny Józefowi, Maryi, Bogu, jest ubogi, prowadzi życie w ukryciu, a także w apostolstwie i w nieustannej modlitwie. Z jednej strony jest świeckim, a z drugiej strony jakby mnichem. A ekwiwalentem tego potem, ukazującym jak gdyby stopień poświęcenia, stopień gotowości, stopień radykalizmu owych 33 lat, staje się Wielki Tydzień, a zwłaszcza Wielki Czwartek i Wielki Piątek. Staje się jego męczeństwo.
A więc on cały czas był w męczeństwie. Całe jego życie ukryte było jak gdyby w takim radykalizmie, nie mniejszym niż Wielki Czwartek i Wielki Piątek. Wielki Czwartek i Piątek ukazały nam rewers tego życia, które było dostępne wcześniej w awersie życia nazaretańskiego, betlejemskiego, egipskiego i znowu nazaretańskiego. Jezus jest dla nas jak gdyby prekursorem, jest taką matrycą, jest miarą, do której mamy dążyć. Drodzy bracia, siostry, życie chrześcijańskie w pierwszych trzech stuleciach nie wymagało życia zakonnego i nie rozwinęło się ono. Dlatego, że każdy chrześcijanin prowadził życie chrześcijańskie na granicy męczeństwa. Chrześcijanie gromadzili się, wiedząc, że mogą być aresztowani, chociaż prześladowania nie trwały non-stop wszędy, ale wybuchały to tu, to tam. Tym niemniej wszyscy wiedzieli, że mogą stracić mienie, ojczyznę w wyniku banicji, czy wręcz być poddani torturom i śmierci. Tak więc do trzeciego stulecia, do początku czwartego stulecia, do edyktu mediolańskiego cesarza Konstantyna Wielkiego, właściwie życie chrześcijańskie było prowadzone prawdopodobnie bardzo przez wielu radykalnie, z gotowością do męczeństwa. I to zanika po wydaniu tego edyktu, gdy do parafii trafia wielu ludzi letnich i wtedy właśnie powstaje życie zakonne. A więc życie zakonne powstaje wtedy, kiedy zanika gorliwość w parafiach i w rodzinach chrześcijańskich. Kiedy zanika jak gdyby ten smak męczeństwa i radykalizmu aż po oddanie życia. To więc chciałbym podkreślić, że nie jest przesadą być gotowym dla Chrystusa stracić mienie, ojczyznę, czas, zdrowie, rodzinę, życie. Że w pierwszym rzędzie, jako świeccy, jesteście powołani do nie mniejszego radykalizmu niż zakonnicy, niż osoby konsekrowane.
Drugorzędnie musicie jako świeccy troszczyć się o zdrowie, o przyszłość, o rodzinę, o pracę, o pieniądze, o mieszkanie. Ale to drugorzędnie i tylko troszkę, tyle o ile. Jak mówi Ewangelia, Chrystus w Ewangelii, nie zbytnio, czyli nie pierwszorzędnie. I właśnie to Jezusowe nie troszczcie się zbytnio oznacza nie troszczcie się w pierwszym rzędzie o to, ale w pierwszym rzędzie troszczcie się o radykalizm. Drugi moment, który chciałbym pokazać w związku z życiem chrześcijańskim, to jest bycie prowadzonym przez Boga, przez opatrzność. Nasze życie powinno być prowadzone przez opatrzność, czyli przez Ducha Świętego, czyli w praktyce przez emanację, iluminację, objawienia, natchnienia. Chciałbym dać przykład jako taki dowód, nie wiem, poszlakowy na to, iż nasze życie rzeczywiście jest przez Boga planowane. I wybaczcie, że skorzystam z mojej biografii. Mój tata, Ryszard, kocham go wielce, nie mógł przyjechać, ale prosił pozdrowić, podobnie mama. Tata ma dzisiaj zjazd absolwentów Liceum Wolsztyńskiego. Jest to pierwszy zjazd po 60 latach. I ostatni pewnie. Potrzeba im dużo Ducha Świętego, żeby potrafili się rozpoznać i wspomnieć. Otóż mój tata urodził się 7 grudnia, to jest wspomnienie świętego Ambrożego, a ja urodziłem się w dzień wspomnienia świętego Augustyna. A Ambroży urodził duchowo Augustyna, a mój tata urodził biologicznie mnie. Mój dziadek Walenty został aresztowany w 1945 roku i wywieziony przez ruskich na Ukrainie i tam zginął. Prawdopodobnie jako męczennik i ponieważ był baptystą, zapewne z przebaczeniem w sercu dla oprawców. Stąd moja Ukraina. Jestem jedynym kapucynem, który nie chciał tam jechać, który nie napisał podania, aby tam jechać i nie napisze.
Jestem kapłanem od razu, gdy się nawróciłem i zapragnąłem kapłaństwa, towarzyszyła i z życia zakonnego towarzyszyło mi ciche, głębokie przekonanie, iż to za tym stoi moja babcia Anastazja, a potem skonstatowałem, iż miała ona synka, który mając 8,5 roku tragicznie zginął, a był wielce pobożny i babcia miała nadzieję co do jego przyszłości w kapłaństwie. I czułem, że moje kapłaństwo to jest Bóg, który się spóźnił, który nie zrealizował jej pragnień wtedy, ale potem. Moja mama dała mi na chrzcie imiona Piotr i Jacek. Charyzma Piotra pomaga mi tyle, o ile prowadzić dziełka. Natomiast pytałem się o tego Jacka. Dlaczego Jacek? Matka nie potrafiła sobie przypomnieć. Ale gdy zakładałem szkołę w Moskwie, skonstatowałem, że idę po śladach Jacka. Jako poznaniak powinienem był wstąpić do prowincji warszawskiej kapucynów, ale dziwnym trafem wstąpiłem do krakowskiej, skąd wywodził się Jacek Odrowąż. Gdybym był warszawiakiem, pracowałbym na Białorusi prawdopodobnie. Tak pracuję na Ukrainie, gdzie Jacek działał, na Halickiej Rusi, a potem Kijowskiej, a potem aż doszedł do księstwa Suzdalskiego, czyli za Moskwę, i ponoć opierał się o ścianę chińską gdzieś na terytoriach obecnego Kazachstanu. W Moskwie skonstatowałem, że idę po jego śladach. Jesteśmy już też blisko ściany chińskiej. Tak więc, jeżeli widzę w swojej biografii ślady dawnego echa, dawnego zamysłu i planu Boga co do mojego życia, to ekstrapolując podejrzewam, że tak samo, lepiej może nawet jest w waszym życiu. A więc Duch Święty już od dawna zaplanował każdy dzień i chwilę. Chodzi więc o to, abyśmy byli posłuszni, ulegli, abyśmy okazywali się we właściwym miejscu, we właściwym czasie i również we właściwej roli. Właściwe miejsce, czas i rola. Chodzi też o to, abyśmy nie hamowali i byli wielkodusznymi, gorliwymi i szybkimi. Często nie rozumiejąc ani nie czując. Jak już powiedziałem, nie jestem wielkim zwolennikiem zjazdów, takich większych, raczej już rekolekcji, przynajmniej weekendowych.
Ale uznaję, chociaż nie czuję, uznaję, że jest taka potrzeba. Chociaż nie czuję tego emocjonalnie. Natomiast sądzę, że właśnie za tym trzeba iść, bo Bóg oddziaływuje przede wszystkim na rozum poprzez wiarę, poprzez rozum oświecony, ratio et fides, rozum i wiara. No i trzeba za tym iść. Jesteśmy tutaj właściwie jako przedstawiciele filii. Nawet z mojej rodziny jestem tylko moja siostra i ja, a tak naprawdę w szkole uczestniczy o wiele więcej osób z samej mojej rodziny, a na fajerze tutaj są tylko dwie osoby. Ale to dlatego właśnie, że nie potrafimy być wielkodusznymi i zaufać temu głosowi, który przemawia w naszym umyśle dzięki wierze. Bo to jest ta przestrzeń, w której Duch Święty chce nas prowadzić. Nasz umysł wierzący. Nie tyle nasze emocje, uczucia. Czasami, nie zawsze. Niekiedy rzadko. Ale właśnie umysł. Gdybyśmy tutaj przyjechali wszyscy, ten kościół byłby w pełni zapełniony. I tak, Bogu dzięki, ale byłby w pełni zapełniony. A więc chodzi o to, żeby być gorliwym i szybkim. Chodzi o to, żeby nie rozeznawać zbyt długo, ale poddawać się. Z mojego doświadczenia wynika, że trzeba być maksymalistą, że trzeba być trochę gwałtownikiem, jak mówiła Teresa Awilska, spacerowym krokiem do nieba się nie wchodzi, a ja bym dodał, elegancko się wchodzi do czyśćca, tam dopiero człowiek przyspiesza. Trzeba być ofiarnym. Dzisiaj na tej Eucharystii będziemy zbierać pieniądze na dzieła szkoły. Trzeba być ofiarnym, gdy chodzi o pieniądze. Trzeba być ofiarnym, gdy chodzi o czas. Trzeba być ofiarnym, gdy chodzi o odwagę, bo czasami jest czas, ale nie ma odwagi do służby. Panie Boże, pomóż nam być ofiarnymi, gdy chodzi o odwagę. Kto jest ofiarny, to będzie szczodrze zbierał. Trzeba być Nie mam wakacji ani dni wolnych, ale mam wielką frajdę, której podejrzewam moi współbracia niektórzy mogą nie mieć, mając wiele czasu wolnego. I to, co Bóg ofiarował mi, jest lepsze niż to, co robią oni, niektórzy.
Bo potem widzi się owoce. Większość pewnie owoców się nie widzi, póki co. Ale nawet gdy się nie widzi owoców, ma się frajdę. Trzeba frajdę od Boga, czyli Boże zadowolenie. W tym kroczeniu za Bogiem trzeba być konsekwentnym. Blachnicki mówił o tak zwanej wierze konsekwentnej. Powiedziałeś A, idź aż do Z. Czy wiesz, co oznacza litera Z w naszej szkole? Literą Z nawet nie jest rok misyjny. Zresztą nie wiem, każdy będzie miał inne Z, inną omegę. Alfa to jest wejść do szkoły i brać udział w formacji, to jest beta. Utrzymać się do końca formacji szkoły, do 5. stopnia na Ukrainie, to jest gamma. Zacząć służyć i dojść do jubileuszu dziesięciolecia w służbie, to będzie delta. Ale na czym polega omega w szkole? A to jest właśnie konsekwencja, jest omega, a nie delta. Niektórzy nie dojdą nawet do beta. Czy dojdą do nieba? Nie. Albo tu, albo w czyśćcu trzeba dojść do omegi, a nie do delty czy do bety. Trzeba być też, wydaje mi się, pesymistą. Ja jestem pesymistą i to mi pomaga się nie rozczarowywać. Panowie Piotr i Paweł z Torunia robią szkołę, zakładają szkołę. Trzeba być optymistą. Bóg wszystko może i raczej się uda. Ale trzeba też być pesymistą. A może się nie uda. Jestem, jako poznaniak muszę być pesymistą. Na pewno się nie uda. Nie chodzi o Toruń już. W ogóle ta szkoła się nie uda. Te wszystkie dzieła się porozpadają. I na moją starość pozostanę z pustym kapłaństwem, z nieudanym życiem. Ksiądz Twardowski tam, nie bójmy się nieudanego życia, czekania na nikogo. Nie ma nikogo już. Wszyscy się rozeszli, wszystko zanikło. Ale dzięki temu właśnie pesymizmowi ja nie będę zdziwiony. Zakładam taki wariant, mam go na uwadze, pielęgnuję go, czarny scenariusz. Nigdy się nie rozczaruję. Choćby Bóg nie wiem, co zrobił. Boję się tylko dentysty, nie boję się śmierci. Nie boję się, że pilot samolotu pójdzie do toalety. Boję się tylko, nie boję się momentu uderzenia o skałę. Boję się tylko, co ja mam robić 15 sekund przed.
Ale trzeba być też optymistą, no bo jak jesteś pesymistą, to się nie ruszysz z fotela, sprzed telewizora. A więc jakoś, nie wiem, trzeba łączyć w tym poddawaniu się opatrzności duchowi, trzeba łączyć, jest pesymizm w Duchu Świętym i jest optymizm w Duchu Świętym. Ja nie wiem, jak to do końca, nie mam pewnie przemyślanego tego, bo zapewne gdyby ktoś miał szlachetniejszy niż mój umysł, potrafiłby tutaj to określić. Ale może niech to pozostanie ku rozważaniom jako zadanie domowe. Jak to połączyć? Duży pesymizm, umiarkowany pesymizm z potężnym optymizmem. Żeby z wszystkiego się cieszyć, nawet z klęsk, nawet w klęskach zobaczyć mrugającą iskierkę z popielnika. Trzeba być też mistykiem, kosmonautą. Te idee, te natchnienia, one są naszym pokarmem, jak schabowy, jak zraziki dla ciała. Tak natchnienia i objawienia dla duszy. Ale nie samo objawienie, tylko podłączenie się pod objawienie. Kroczenie z Nim, ożenek z Nim. Dopiero wtedy jest życie. Już grzeje nas to objawienie, ale dopiero ożenek z Nim jest życiem. Radością jest objawienie. Wow! Niesamowite, wspaniałe, serce się rozszerza, pała. I to jest radość. I to już jest życie, radość i pokój. Rozlewający się aż po koniuszki palców pokój i radość. Ale prawdziwe życie jest wtedy, kiedy jest kooperacja, jest podłączenie się, jest dołączenie się do Ducha Świętego objawiającego się. Objawiającego jakąś wewnętrzną ad intra, zewnętrzną ad extra misję. Mistykę albo apostolstwo, to lub owo, lub siamto, czy owamto. W każdym razie to jest, szanowni państwo, życie prawdziwe. I wydaje mi się, że nie jest największym grzechem te grzechy w myślach, w słowach i w uczynkach, ale największym grzechem jest grzech zaniedbania dobrego, zaniedbania objawienia tego.
Kolejny taki punkt to jest rozeznawanie. Rozeznawanie woli Bożej. To, co Ignacy Loyola napisał w swoich ćwiczeniach duchowych o rozeznawaniu woli Bożej, bo oprócz rozeznawania duchów jest też rozeznawanie woli Bożej i ono jest ważniejsze. Można właściwie bardzo syntezować i skrócić. Jeśli komuś z Państwa z grubsza Bóg się podoba i Jego propozycje, i Jego dotychczasowe was prowadzenie, to nie będziecie mieć problemu z rozeznawaniem woli Bożej. Ba, nie trzeba będzie na nią czekać, nie trzeba będzie specjalnie się jakoś tam wyciszać czy rozeznawać, bo Bóg nie w ciemię bity i wie, kto jest, kogo rajcuje Jego wola i On sam. I jeżeli ci się podoba wola Boga i Bóg sam z grubsza, istotowo, a nawet akcydentalnie, przypadłościowo, powierzchniowo, no to ogólnie rzecz biorąc jesteś za. I On to wie. A jeżeli jesteś naprawdę za i szanujesz Boga w Jego tam widzimisiach, to nie będziesz miał w sobie nawet napięcia, że Panie, no dawno do mnie nie mówiłeś. I bardzo dobrze. Jesteście jak stare dobre małżeństwo, o czym tu gadać. A z kolei jak coś powie, to powiesz, no dobrze, cieszę się, wspaniale, też będzie dobrze. Dobrze, gdy mówi, dobrze, gdy nie mówi. Nie ma żadnego parcia na szkło. Dobrze, gdy pozostawił cię w ciemnościach, w samotności, bo to jest takie jego tam gry miłosne. I dobrze, gdy cię obejmuje i pieści, gdy ci szepcze do ucha dobrze i gdy widzisz tylko jego potylicę albo w ogóle, też dobrze. Bo ogólnie jesteś za. Cokolwiek zrobisz, okej, tylko mnie nie zostawiaj, jeżeli będzie coś przykrego. Jeżeli będzie dentysta lub rak, to w tej chemioterapii mnie nie zostawiaj. I u dentysty mnie nie zostawiaj.
Ignacy to tak rozczłonkowuje i mówi, że trzeba właśnie doświadczyć Bożej miłości i że trzeba również osiągnąć taką gotowość. I właśnie ten człowiek będzie gotów, kto już doświadczył Bożej miłości. Zaufanie nie bierze się z powietrza. Zaufanie bierze się z autopsji pozytywnej. Im więcej mamy pozytywnych zdarzeń i wydarzeń z Bogiem, tym bardziej jesteśmy pewni Jego, tym bardziej możemy Mu zaufać. I to jest tak się ten fundament Bożej miłości z naszą gotowością scala w jedno. No i człowiek, który już jest gotów, czyli to, co mówiłem z grubsza, jestem zadowolony z Boga i